Kiedy pani maluje jakiś obraz, to jest wtedy pani bezgranicznie szczęśliwa, że pani to robi, czy jest w pani jakiś rodzaj bolesnego napięcia?
Dokładnie właśnie napięcie z tym słowem, że obraz się rozwiązuje. Ja przynajmniej obraz rozwiązuję. To jest taki moment, kiedy nie wiem, jak on, jak on się wydarzy, jak on się potoczy i później już mam taki moment, że okej, że już jest rozwiązany. No i czasem on jeszcze wymaga skończenia takiego formalnego, że czuję, że coś jeszcze on potrzebuje, natomiast wewnętrznie już czuję, że jest rozwiązany i, i wtedy to napięcie ustępuje. I właściwie po tym etapie już nie lubię kończyć obrazów. To wydaje mi się takim już mechanicznym procesem. Więc ten, ten moment no takiego, no właśnie tej, tej powiedzmy grani, tego prze, przechylenia się, tego przejścia przez pewną granicę, kiedy mam wewnętrzne poczucie, że on jest rozwiązany, dla mnie wewnętrznie jest no, końcem obrazu.
Mhm. Ale czuje pani już później jakiś dystans do tego obrazu? Jest jakiś rodzaj obcości nawet?
Obcości nie, chociaż jak pani tak powiedziała, na pewno jest tak, że ja obraz skończony przestaję, wypuszczam w świat. Wiem, że są koledzy i koleżanki, które mają olbrzymie archiwa, niechętnie sprzedają, niechętnie się rozstają z obrazami, mają taką bliską relację, no niemalże jak ze swoimi dziećmi albo ze swoimi bliskimi przyjaciółmi. Dla mnie obraz się liczy tak długo, jak go rozwiązuję, jak on jest jakby takim towarzyszem tego procesu. Później już nie ma, nie mam z nim takiego, takiej bliskiej relacji.
Ale wypuszcza pani je chętnie w świat.
Tak.
Ma pani imponujący dorobek, bo wiele wystaw krajowych, zagranicznych, w bardzo liczących się ważnych galeriach, mnóstwo nagród. To jest taki dodatkowy bodziec, czy to jest taka przyjemność mimochodem?
Ja jestem w takim chyba momencie y, z, jakiejś zmiany wewnętrznej i dokładnie to zdanie, które pani powiedziała, że taki mam olbrzymi dorobek i tak dużo y, wystaw, to miałam ostatnio refleksję na ten temat, bo przygotowywałam jakieś dossier tam z jakiejś okazji i przeczytałam, że zrobiłam dwadzieścia dziewięć wystaw indywidualnych. I nie poczułam dumy, tylko tak sobie myślałam, hmm, No, jak na czterdzieści cztery lata, trzydzieści wystaw, czy ja na pewno miałam tyle do po- powiedzenia? Czy to nie za dużo? I miałam bardziej takie przemyślenia dotyczące kultury, w której funkcjonujemy i takiego bardzo rwącego nurtu rzeki, do którego albo wskakujemy, albo jesteśmy wrzucani mimochodem i staramy się utrzymać na powierzchni. I raczej skłaniam się na taki, w tym momencie życia, w którym jestem, do tego, że trzeba robić mniej, a rzeczy bardziej znaczących. I całe życie się zmagałam z tym, że ja, mój proces twórczy jest wolny, taki powolny, pracochłonny, że zawsze mi się wydawało, że maluję za mało, że jakby za mało tych obrazów i trochę się z tym zmagałam. Teraz myślę wręcz przeciwnie, znaczy, że proces malarski jest taki, jaki on jest, a jeśli świat uważa, że on jest za wolny, no to, to przestaje być moim problemem, tylko jest problemem może kultury, w której funkcjonujemy. Także myślę, że artysta nie powinien robić aż tak dużo wystaw.
Ale one są przecież, to nie są tak jakby puszczone w tym sensie, że jakby no mniej staranne, bo jest ich dużo. Każda z tych wystaw coś niesie. Są znakomite recenzje i bardzo dobrze są odbierane, więc tu jakby chyba ta kategoria, że za dużo.
Wie pani co, oczywiście ja niestety cierpię na pracoholizm i to nie, chyba nigdy mi się nie zdarzyło tak puścić albo nie dopracować, albo y, zrobić coś na trzydzieści procent. To nie w tym sensie, tylko y, malarstwo jest też dla mnie pewnym procesem takim intelektualnym i duchowym. Y, I wydaje mi się, że taka superproduktywność y, może być w kontrze y, z... Znaczy, że myśli rodzą się w swoim tempie i rozwój duchowy ma swoje tempo i ono jest niekompatybilne z taką wysoką produktywnością, jak to się ładnie, a właściwie bardzo brzydko mówi, wystaw- aktywnością wystawienniczą, że to są zupełnie inne płaszczyzny i zaczynam się skłaniać no, do tego, że ważniejszy jest ten rozwój duchowy, intelektualny i, i że jego nie da się przyspieszyć.
Mhm. Ten rozwój duchowy, intelektualny, rozwój artystyczny, kiedy się prześledzi Pani twórczość, to widać takie rozmaite momenty jakby kluczowe i zwroty akcji.
Zgadza się.
I to jest bardzo ciekawe. Właśnie chciałam Panią zapytać o te momenty, w których nagle w pewnym momencie otwiera się Pani na, na coś innego i idzie w innym kierunku. Z czego to wynika? Czy to jest jakiś moment iluminacji, czy to, do, to jest jakiś efekt dojrzewania, jakiejś inkubacji, jakichś pomysłów?
Mam podobne przemyślenia, jak szykowałam teraz dla Pani tą dokumentację i tak przeglądałam w związku z tym, no tak od dawnych czasów te moje prace, to rzeczywiście widzę wyraźnie zmiany, bardziej ją widać, jak się patrzy wstecz, niż w trakcie, jak ona się dokonuje.
I myślę sobie, że zdaje się, Jung powiedział, że są takie trzy etapy życia, no, że młodość jest takim zmaganiem się czy do, dojrzewaniem do świata zewnętrznego, dojrza, wiek dojrzały jest takim dojrzewa, zmaganiem się ze światem wewnętrznym, duchowym, a starość jest z kolei zmaganiem się z odchodzeniem i z, i z umieraniem. I to jakoś wydaje mi się, że ten shift od tego świata zewnętrznego do tego świata wewnętrznego bardzo wyraźnie widać też w moich pracach, a przynajmniej ja je widzę, jak na to sobie patrzę wstecz. I jak teraz oglądam stare prace, to widzę, że one były niezwykle optymistyczne. Bo tam było tam mnóstwo zachwytu nad światem, tak, też nad jego taką, takim rozedrganiem, jego migotliwością, wielobarwnością, różnorodnością, też takim niepokojem, który w nim jest. Fascynowało mnie oglądanie miast, próba jakoś zrozumienia tej wielo skomplikowanej struktury miasta, też tych ludzi, którzy go zamieszkują, odpowiedzi na pytanie, jak to jest, że w tej mnogości każdy jest też indywidualnością i co on tam w sobie niesie. I w którymś momencie, ale to nie jest tak, że to był moment iluminacji, tylko bardziej taki, takie poczucie, no, że ten temat już się we mnie wyczerpał, że ja jeszcze tak z rozpędu te obrazy maluję, bo tak, bo, no, no bo tak, taką siłą inercji, ale że właściwie już tej ciekawości do końca we mnie nie ma. Że albo znalazłam może te odpowiedzi, albo ten, te pytania już przestały być dla mnie, dla mnie ważne. No i poczułam, że, to, że ja już nie mogę szukać na zewnątrz, tylko że muszę szukać w środku.
Mhm.
I jak już tak bardzo poczułam, że muszę szukać w środku, to pojechałam w góry. I tam w tych górach, w tej ciszy, w tej mm, przyrodzie, w tym braku ludzi, no, mm, mogę powiedzieć, że miałam taki moment jakiegoś takiego przedziwnego, no takiego spotkania sam, samemu ze, samej ze sobą. Um, nie bardzo potrafiłam to przełożyć, to doświadczenie też na takie działanie artystyczne i to pytanie w ogóle o możliwość pejzażu w sztuce wydawało mi się trudne i do tej pory chyba się, się z nim zmagam, bo te nakładki miejskie, znaczy wydaje mi się, że w taki sposób niesentymentalny czy nie, nie wiem, taki niecepeliadowy jest bardzo trudny powrót do, do myślenia o pejzażu w sztuce. A z drugiej zaś strony wydaje mi się, że to jest taka nuta w kulturze współczesnej, w tej naszej obawie o obawach środowiskowych, no coś takiego bardzo, że ten związek z przyrodą i ten mm, przesta- to, że przestajemy myśleć w taki antropocentryczny sposób, że jednak przyroda jest czymś zupełnie innym niż była jeszcze, nie wiem, pięćdziesiąt lat temu, że przestajemy myśleć o tym, że, jest, że jesteśmy jej panami i musimy ją zagospodarowywać, że to jest gdzieś bardzo też obecne i takie współczesne w tej kulturze.
Mhm.
No więc ten obecny czas jest dla mnie takim poszukiwaniem formy formy dla tego myślenia o tym, że nie, że człowiek nie jest taki w centrum.
Mhm. Szczególnie góry, prawda? Są takie specyficzne i takie uczące pokory, takie monumentalne i tak się wtedy te relacje można zobaczyć, kim się jest, prawda? I że one sobie stoją, nas nie będzie, a one będą, prawda?
Dokładnie tak.
I tutaj jakby no, jest też taki rodzaj metafizycznego chyba kontaktu i, i refleksji. Ale pani malarstwo to takie związane z architekturą i z miastem. Zresztą bardzo pięknie pani o tym mówi, też czytałam pani doktorat i, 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 i jest niezwykle interesujący. Człowiek, który jest twórcą tej architektury, w pani malarstwie on jest taki właśnie bardzo skromny, gdzieś tam taki nienachalny, nienarcystyczny, prawda? Trochę zagubiony.
Mm. Tak, bo, znaczy, bo między y, y, twórcami miast a użytkownikami miast wydaje mi się, że jednak jest rodzaj napięcia, y, że no, twórcy miast często mają dość spore ego y, i te budynki czy te ich twory często bywają.
Te wieżowce takie błyszczące, prawda? To już nawet Freud mógłby się wypowiedzieć, prawda?
Zgadza się. Tak, te one, one się jeszcze odbijają, często stoją nad, nad wodą, więc się odbijają, więc one są jakby dwa razy większe. No, że jest to dosyć takie narcystyczne nawet bym powiedziała. No więc twórcy miast mają swoje strategie, użytkownicy mają inne strategie, które, które są takie, że no jakoś to trzeba to zabliźnić, jakoś to trzeba sprowadzić do ludzkiej skali, jakoś to trzeba zamieszkać po prostu.
Mhm. Mhm.
Więc te, no więc te, te relacje są trochę konfliktowe moim zdaniem, te trajektorie są, no są właśnie takie w lekkim konflikcie.
O ile gór człowiek nie stworzył, prawda? To jednak te, te, te wielkie byty architektoniczne no, są y, dziełem ludzkiego umysłu, rąk, prawda? I, i to jest takie właściwie też dojmujące, że w pewnym momencie zbudowano coś, O czym można sądzić, że nam w jakiś sposób zagraża albo nie służy, prawda?
No właśnie. Jak patrzymy na te centra y, takie biznesowo, y, biznesowe w miastach, czyli tak zwane city, no to one po godzinach są ciemne. Tam bardzo trudno jest stworzyć taką strategię rewitalizacji, nie wiem, czy rewitalizacja jest dobrym słowem, no takiego zagospodarowania te, czy zbudowania tej przestrzeni, żeby ludzie z własnej woli, nie idąc do pracy, tylko po godzinach tam zostawali i, i jakoś tą przestrzeń użytkowali. Czyli to jest, no, to pytanie jest bardzo zasadne, dla kogo jest ta przestrzeń?
Mhm.
To, co ludzie robią po godzinach, co robią w swoim wolnym czasie, czyli to, co robią z własnego wyboru, no to są raczej, to jest raczej architektura skromna, architektura zatopiona w zieleni, bardziej kameralne dzielnice i ludzie poświęcają nawet godzinę dojazdu do pracy po to, żeby jednak uciec od tego, od tego centrum.
Mhm. W swojej twórczości robi też Pani takie projekty, mhm. które są przewrotne, które są zabawą, pewnego typu grą z odbiorcą, bo na przykład te obrazy, które Pani namalowała, które są jakby odwróceniem, prawda, to nawet załóżmy tam stoi takie nie dzieło, tylko płótno odwrócone plecami. Jak to jest odbierane? Bo jest to ciekawe, jest to na swój sposób bezczelne nawet, ale jest, jest coś w tym, prawda? Że wszystko jest umowne.
To znaczy te obrazy, do których Pani się odnosi, to były obrazy właściwie hiperrealistyczne, można mhm. powiedzieć, pokazujące rzeczywiście odwrocia, odwrocia obrazów. Nie wiem, czy one były, czy bezczelne jest tym słowem, którego bym użyła, bo one, mhm.
Ale bezczelne w dobrym znaczeniu.
One raczej były taką opowieścią o miłości do malarstwa, do medi- jako medium, do tego, do pracowni, do farb, do palet, no do tego procesu malowania. I podobrazie było jednym, jednym, no jest jednym z elementów. Jest to taki proces, o którym też chciałam opowiedzieć, o tej, o tej miłości do, do samego procesu malowania.
Mhm.
No i wydawało mi się to jakoś takie, no może właśnie trochę zabawne, tak, żeby namalować.
Ale nie, ale no jest to przewrotne, ciekawe, ale też jakby, tak jak Pani o tym opowiada, no dużo jest w tym takiej treści, pewnej emocji, prawda, mhm. artysty, bo on już nad tym dziełem zaczyna pracować grubo wcześniej niż nam się wydaje, kiedy widzimy tylko tę fasadę, prawda?
Wiem, co było bezczelnego w tych obrazach. Przypomniało mi się, tam nie zgadzają się formaty. Nie zgadzają się formaty, ponieważ na, na podobraziu zawsze są pieczątki z, z formatem obrazu. I one są nietożsame, to znaczy te obrazy, te pieczątki są nietożsame z formatem.
Celowo.
Celowo, tak.
Ale żeby jakby budzić jakiś rodzaj konsternacji, czy po prostu coś jeszcze?
Nie, tak, to był taki, takie <laughs> sprawdzenie czujności odbiorców, ale nikt jeszcze mnie nigdy o to nie zapytał, więc chyba w...
Znaczy, ch- chyba nie wszyscy odbiorcy wiedzą, że jakby powinna być zgodność, jakby tak a refleksyjnie to y, chyba oglądają, prawda?
nie wiem. <laughs> Ale nikt nigdy mnie o to nie zapytał, że to się nie zgadza.
Y, kiedy maluje Pani obraz, bo i mówiła Pani, że jeszcze on nie jest gotowy, że jakby no nie, jest jakiś rodzaj napięcia, żeby wiedzieć, w jakim kierunku to pójdzie, czyli przystępując do malowania, nie ma Pani jeszcze jakiegoś gotowego pomysłu?
No mam jakiś zamysł, znaczy mam pewien, mam pewien ideę, którą, znaczy nie, nie, nie przystępuję, to nie jest tak, że, że płótno jest białe, a ja mam takie carte blanche w głowie i że nie wiem, co tutaj.
Zamysł, pewną ideę, tak? Mhm. I pierwszy ruch pędzla, pierwsza, pier, pierwszy ślad, to myślę sobie, aha, to ja to rozwinę tak. Nie.
Nie, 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 to tak, nie, to tak nie jest.
Tak to myślą amatorzy, prawda?
No to naj, mi się w ogóle wydaje, że to jest niezwykle ważne, żeby jednak wiedzieć, o czym chce się opowiedzieć, zanim się otworzy buzię, czyli w tym wypadku weźmie pędzel do ręki, że inaczej to, no, tak przynajmniej w moim, w, w moim wewnętrznym przekonaniu, nie, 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 nie chcę tak powiedzieć, nie ma to sensu.
Mhm.
No są oczywiście tacy bardzo ekspresyjni artyści i być może to ma dla nich sens, no u mnie w moim procesie to działa tak, że najpierw muszę wiedzieć, co chcę powiedzieć yy, i dopiero później szukam tej formy dla tego, jak to opowiedzieć.
Mhm. Czyli jest idea, jest płótno, yy, odpowiednie farby, tak?
Tak. Tak. No tak.
I, I kiedy ten moment, kiedy Pani już wie, że już, to już jest gotowe?
Nie mam tutaj odpowiedzi takiej racjonalnej. No po prostu wiem, to jest taki, to jest element chyba taki instynktowny, albo wynikający z doświadczenia, albo może jakiś metafizyczny, nie wiem, ale po prostu się wie.
To się wie po prostu. Stoimy tu w otoczeniu Pani obrazów. Większość jest skończona, ten tu jest w procesie jeszcze nieskończony.
Bardzo, bardzo nieskończony wręcz.
Który z tych obrazów, bo wiem, że artyści, jeśli powiedzą, że wszystkie lubią, to nie będzie to do końca prawdą chyba, prawda? Jedne się lubi bardziej, inne mniej, choć one wszystkie są świetne i wartościowe. Ale który z tych obrazów tu w pracowni lubi Pani najbardziej?
No właśnie nie mogę tak powiedzieć, ponieważ no, ta zależność jest taka, jak już pani opowiadałam, czyli im one są starsze, tym, mam, tym moja relacja z nimi się osłabia, czyli tym bardziej one są już dla świata, a mniej dla mnie. No, czyli największy taki rodzaj napięcia czy, czy relacji mam z tymi obrazami, które, które tworzę teraz, a jest to taka nowa też seria. Ona oczywiście tutaj tak udaje, że jest pejzażem, czy, czy takim...
Mhm. Mówi Pani o tym obrazie?
Tak, tak. Natomiast to jest taka seria prac, ym, którą robię o, o, niepoko- o niepokoju, I też o tym, o takiej próbuję zdefiniowania tego, co mamy najcie, najcenniejszego i tego, co, czy jesteśmy w ogóle w stanie to, co mamy najcenniejszego, ochronić. Jest ona oczywiście, ta, te, ten rodzaj przemyśleń, czy ten cykl, który tutaj się tworzy, jest związany, czy zapoczątkowany wydarzeniami wojennymi na Ukrainie, rzecz jasna, ale jestem daleka od tego, żeby malować o wojnie, bo uważam, że no nie mamy takiego prawa, no, nie mam takiego prawa, że to jest opowieść czy doświadczenie, które, o którym opowiedzą nam ukraińscy artyści, jak będą mogli, jak już będzie ten czas.
Mhm.
No ale mogę stawiać pytania o to, co ta wojna jakby czyni w, z moim poczuciem bezpieczeństwa, czy z naszym w ogóle recepcją tego, czym jest bezpieczeństwo, co, jakie są, jaki sztafaż daje nam ten, to poczucie bezpieczeństwa, jak bardzo on jest trwały, jak bardzo jest, a właściwie nietrwały, jak bardzo jest naskórkowy.
Mhm.
I to są takie pejzaże tworzone z takiej folii, nie wiem jak ona się fachowo nazywa, takiej folii złoto-srebrnej, ratują, takich kocy termicznych ratujących.
A, takich termicznych takich, tak?
Tak, tak, czyli no tutaj trochę mamy, y, jesteśmy niby w pejzażu, y, ale jesteśmy też, no i też mamy takie nawiązanie do złota, czyli do tej wartości materialnej, ale jednak y, bardziej tutaj myślę o takiej wartości dotyczącej życia.
Mhm. A ten obraz będzie obrazem w tym cyklu, prawda?
To będzie, to będzie obraz w tym cyklu i to będzie pieta. To będzie pieta, czyli to będą takie sugestia dwóch postaci, też owinięte w te termiczne koce. No i tutaj też będzie, gdzieś tam chcę nawiązać do takiego malarstwa bardzo odlegle religijnego, czyli też mamy do czynienia z tym, co najcenniejsze, czyli tutaj też się będzie pojawiało to złoto, ale też no, sugestia tego, tego dziecka.
Mhm.
Tu nie ukrywam, że też mocno inspirowała mnie, czy wstrząsnęła mną no, relacja tego, jak nasze państwo obchodzi się z uchodźcami.
Co najczęściej pani mówi swoim studentom, że co jest ważne w malowaniu?
Hmm. Że ważne jest to, żeby usłyszeć swój głos, żeby, co nie jest, wydaje mi się, że zwłaszcza dla młodych ludzi nie jest łatwe. Znaczy to trochę brzmi jak banał, ale jak pomyślimy, jak bardzo, zresztą myślę, że każdy może to też odnaleźć w swoim doświadczeniu, jak bardzo jesteśmy przebodźcowani, jak bardzo jesteś, nasza uwaga jest rozkradana przez różne bodźce, media, media społecznościowe, naszą pracę, no, różne, różne, różne rzeczy, że bardzo trudno jest nam usłyszeć swój własny głos. To jak, nie wiem, to czy, co jest niezbędne, to jest cisza, samotność, nuda, no może nuda to jest złe słowo, ale brak aktywności, Czyli mogłabym powiedzieć, że to, żeby siebie usłyszeć, to co jest, co koniecznie potrzeba, to trzeba być samemu w pokoju i w ciszy i w bezruchu.
Mhm.
I wtedy dajemy sobie taką szansę. I dla pokolenia studentów jest to rzecz chyba dosyć trudna, ponieważ oni już się wychowali w tym świecie mocno związanym z social mediami. I że jednak malarstwo czy w ogóle sztuka jest językiem i jest komunikacją, ale żeby to w ogóle było możliwe, to my najpierw musimy sami ze sobą ustalić, o czym chcemy mówić.
A gdyby miała Pani rozwinąć zdanie y, zaczynające się od słowa sztuka?
No, sztuka jest zrozumieniem. Sztuka jest y, sposobem rozumienia świata.